Chyba jesteś niepoważny, ja nigdzie nie idę, czaisz? Nigdzie nie idę, nie będę podpisywał tych płyt!
Będzie więcej!
Debilu!
Będzie podpisywanie!
Nie Nie będę podpisywał!
Palę gibon albo dwa, potem robię sobie trop. Nagle w rapach ciągle spięci, chuj mnie boli ten wasz płat. Studio leje się znów czas się po latach bawi skład. Moja płyta siła złote pre...
Co to jest? Domek dla bezdomnych?
Nie, tu będziesz, Marek, dzisiaj podpisywać płyty. I challenge polega na tym, że masz podpisać jak najwięcej płyt się da. Aż ci ręka nie odpadnie, rozumiesz?
A już podpisałem wystarczająco dużo, skończyłem swoją robotę.
Nie, nie skończyłeś swojej roboty, bo to dopiero początek. Ludzie zaczęli dopiero zamawiać płyty.
No i co, dopiero zamawiają?
Nie, no zamówili w preorderze ponad dwadzieścia tysięcy płyt, a teraz się sprzedaje jeszcze więcej. Teraz zaczęli dopiero kupować. Wempiki, sriki, wszystko.
Ale debile.
Teraz ruszyło. Teraz dopiero ruszyło.
No to po cholerę oni to kupują.
Teraz jest największa sprzedaż. Po pierwsze, żeby zrobić ci na złość. Po drugie, żebyś musiał podpisywać. Po trzecie, bo płyta jest fajna.
No to oni ich nie kupują, po co oni to kupują?
Niech kupują, niech kupują jak najwięcej.
Ale ja mam więcej podpisywania, debilu.
Niech, niech... A w dupie to mam, człowieku.
Co za łeb.
No chodź.
A co to tutaj, menelnia czy co? Co to ma być?
Ale o co ci chodzi? Masz kluczyk w ogóle do auta?
No ten domek. Mam, zobaczcie. Macie takie? R osiem. A ja mam.
Dobra, chodź.
Ale serio, mam podpisywać płyty? Ja już podpisywałem, nie chce mi się więcej.
Tak, masz podpisywać płyty.
No to jest twoja płyta, to sobie sam podpisuj. Myślisz, że ktoś chce mój autograf? No otwórz to normalnie. No dawaj, gościu, lecisz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie do...
Do mnie.
Przepraszam, ale panowie
No odsuń
No,
przyszli do...
się.
yy, płyty przyszli podpisywać.
No suń dupę, gościu.
O, dzień dobry, dzień dobry, witam.
Chodź.
Zapraszam. No jak jeżeli wy jesteście od tych płyt, to musimy przejść do specjalnego pokoju, tak zwanego podpis roomu.
No. Na zewnątrz melina, w środku melina.
Daj, Marek, kamerę. Ale co ci tu przeszkadza? Przecież to jest bardzo ładnie.
Jeżeli panowie by chcieli coś do picia, ewentualnie?
To tu jest bardzo ładnie. Ja nie mogę.
Chcesz, Marek, coś do picia?
Zobacz, to jest plastyk. Zwykły, najtańszy plastik. I tutaj mam płyty podpisywać, tak?
Ale o co ci chodzi, człowieku? Przyszli podpisywać płyty, a nie biuro oceniać.
Patrz, najtańsza plastikowa klawiatura.
Chodź! Chodź, człowieku, nie rób wstydu.
A fotele to z dupy się wzięły.
Nie rób wstydu, zostaw to.
Jaki wstyd.
No wstyd robisz.
Mówię co myślę. Już nie mogę wyrażać swojej opinii. I mają podróbę iMac'a.
Ale co ty robisz?
Zobacz, podrobione na sto procent.
Ja przepraszam, nie? On się, to kolega się tak zachowuje zawsze.
Jasne.
I co? I to jest niby biuro i w biurze mają żarcie.
No ale dlaczego? No przecież ludzie jedzą, no.
Wstyd, wstyd, po prostu wstyd. Nie wiem, może wyjdę z tej meliny najlepiej.
No, człowieku, mamy podpisywać płyty. Gdzie jest ten pokój, przepraszam?
Panowie, tutaj pokój jest zaraz tutaj, jakbym mógł wam pokazać.
No dobra, ale to, to, to są jego płyty czy, czy twoje?
To są płyty kamerzysty, afirmacja, którą wyprodukowałeś.
No to co się pan czepiasz? To co się pan czepiasz?
Niczego się nie czepiam, zapraszam was do pokoju, żebyście mogli podpisywać.
No to my sobie wejdziemy w swoim czasie. Na samym początku muszę tutaj zwiedzić biuro, bo no, no, muszę wiedzieć, gdzie przebywam, tak?
Ale... Nie, no Marek, to jest...
Mordko, słuchaj, ja cię bardzo proszę, ty pójdziesz tam, pójdziesz tam zaraz, nie będziesz mi tutaj, będziesz siedział tutaj, masz?
Weź mnie, zostaw! No słuchaj, to są moje płyty, tak?
Mordeczko, siadasz tutaj, o, dziękuję, tu ci zaraz drugie krzesełko przyniosę, ja ci tutaj zaraz uporządkuję, mordo.
Ale gościu, kim ty jesteś?
Zobacz, masz do podpisania pierdyliard płyt, więc siedzisz i zasuwasz, nie?
Bo co?
I jeszcze raz mi coś tutaj namalujesz w biurze, to zobaczysz, żebym się nie musiał powtarzać.
Bo co mi zrobisz? No zaraz cały stół w kutasach będzie i te wszystkie płyty.
No i co, Marek?
Serio tak wyglądasz? Ja nie mogę, jaki krzywy ryj.
W sensie o co ci chodzi?
Ja. Jak gówno wyglądasz.
Jaki ty masz problem?
Tu!
Dlaczego na mnie naplułeś?
No kurde, serio tak wyglądasz?
Ale co ci przeszkadza w moim wyglądzie? No o co ci chodzi?
Nie, nigdy nie widziałem pod maską. Dobra, ee, znaczy to jest ustawiona reakcja, tak?
Co? Co ustawiona reakcja?
No przecież ja widziałem już te płyty.
No ja wiem, że widziałeś płyty. I wiem, że mnie widziałeś, więc, więc nie wiem, o co chodzi.
No. Czyli ustawiona reakcja, że nie pierwszy raz widzę.
Nie, masz pokazać ludziom płyty! Ja nie wiem, po co ty... Po co ty mówisz, że mam krzywą mordę i że pierwszy raz widzisz...
A, myślałem, że chcesz moją reakcję na twoją mordę nagrać.
Nie, masz pokazać ludziom płyty. Jak wygląda z prawej, z lewej.
No to tak wygląda płyta.
No to pokaż. No, a z drugiej strony?
Już? Tak.
A w środku?
Kurde, rozwaliłem.
Rozpieprzyłeś płytę. Znaczy to się złoży, ale to nie o to chodzi. Dlaczego ją rozwaliłeś? Po co to tak szarpiesz tym?
Żeby rozwalić, prosto logiczne.
Ale pokaż.
Jak mocniej szarpniesz, to się rozwali.
Marek, pokaż. Masz książeczkę, tak?
Ja nie mogę. No, masz książeczkę, tutaj y, wszystkie piosenki napisane są. Tutaj płyta.
Ale co ty robisz? Zostaw! Co za gnój! Jesteś gnojem, szmaciarzem zasranym. Dlaczego rozwaliłeś płytę?
Będziesz miał mniejszy zysk. Ale możesz sobie doliczyć do sprzedaży.
Jesteś szmacia... Jesteś szmaciarzem, dlaczego rozwaliłeś...
Ja ci za to, ja ci zapłacę zaraz za to. czterdzieści złotych, tak? Moje, mogę robić sobie z tym co chcę.
Ty miałeś podpisywać, a nie niszczyć płyty. Miałeś to podpisywać.
Dobra, to co? E, to zróbmy limitowaną edycję. To jest biały marker.
Biały marker.
No.
Chcesz zrobić limitowaną edycję.
Tak, wszystkie te podpiszę na biało.
Czyli co? Wszystkie płyty, które podpiszesz na dzisiejszym filmie, będą do kupienia, tak?
Tak, i zrób, że limitowaną.
Limitowana edycja.
No.
No dobra, to zabieraj się do podpisywania. Tylko nie niszcz już tych płyt, okej? Ile dasz radę podpisać? Zobaczymy.
Teraz? A nie, z sześćdziesiąt tysięcy.
Jak przy tysiącu ci nie wysiądzie ręka. Ja jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać, czym więcej będzie podpisanych płyt, jak bardzo będziesz zmęczony, jak bardzo będzie cię boleć ręka. Tego jestem w cholerę ciekawy.
Dobra.
Poczekaj, ustawię sobie statyw z tych płyt i lecisz.
Tylko żeby było mnie widać, tak?
Będzie ci widać spokojnie.
I co? I ty będziesz liczył, tak? Ile?
Co ja będę liczyć?
No ile płyt podpisałem? Będziesz liczył?
Będę.
No to licz.
No ale to czekaj, ustawię najpierw, okej?
Już mogę?
Nie, ustawię i będziesz mógł.
Mam to podpisywać czy nie?
Tak, chwila! Okej, Marek, ustawione, włączam timelapsa, edycja limitowana, możecie zamówić płytę, tutaj wyświetli wam się link w w w kropka kamerzysta kropka v i p, podpisany białym markerem.
I co, na czas to robimy? Na czas?
Marek!
Włączyć stoper?
Marek, nie włączaj stoperu, tylko zacznij podpisywać płyty.
No, myślałem, że na czas robimy. Dobra. To co, czyli mam po prostu podpisywać.
Tyle, ile dasz rady. Tak.
Już zacząć?
Tak. Start.
Serio? Muszę?
Co?
No już nie chcę mi się tego podpisywać. Zobacz, ile podpisałem. Tu, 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 jeszcze tam są dwie kubki.
Człowieku, podpisujesz to dopiero trzydzieści minut. trzydzieści sześć minut. Tyle trwa nagranie. trzydzieści sześć minut. Tylko trzydzieści sześć minut. Zobacz, ile płyt jeszcze zostało do podpisania.
To ile ja mam tutaj siedzieć do jutra?
No pojutrze.
No ja sobie w domu podpiszę.
Nie, tutaj edycja limitowana. Jeżeli...
Ale co do tej pory było źle, jak sobie wieczorami podpisywałem?
Teraz, Marek, na filmie masz podpisać jak najwięcej płyt. Czego ty nie rozumiesz?
Ale ja to robiłem tak, że dwadzieścia minut podpisuję, dwadzieścia minut przerwy. dwadzieścia minut podpisuję, dwadzieścia minut przerwy.
No to teraz non-stop podpisujesz, dopóki ci ręka nie wysiądzie.
Już wysiada.
Podpisuj te płyty. Dobra, ustawiłem, podpisuj dalej. No podpisuj, Marek. Ja podpiszę później, tak?
Nie chcę.
Podpisuj.
Kurde.
I...
Wypisał mi się.
Coś się wypisał?
Marker.
No to weź nowy.
Już dwa markery poszły, to się opłaca w ogóle?
Jezu Chryste, Marek, podpisuj.
Życia mi nie starczy.
Co robisz? Co robisz, Marek? Nie, serio, co robisz? Co robisz, Marek? No chyba jesteś niepoważny, że wyjdziesz. No nie.
Ej.
E, co tam się dzieje?
Otworzysz?
Nie?
Bo?
No bo? Zamówień nawaliłeś, preorderów mi napizgałeś, to teraz będziesz podpisywał, mordeczko. Nie ma wychodzenia, bo będziesz podpisywał.
Dobra.
Myślisz, że co? Premiery mi zmieniasz i teraz co?
Gościu.
Gościu, podpisywał.
Nie będę tego podpisywał.
Stary, mordeczko, masz dwadzieścia tysięcy sprzedanych płyt i teraz co mi będziesz tutaj pizgał? A ja później co wyślę ludziom?
Nie idę podpisywać tego.
Mordą będę swoją świecił?
Nie chce mi się.
Właśnie, że będziesz podpisywał, bo ja ci tak powiedziałem, że będzie.
No to ty podpisuj. No to ty podpisuj, jak taki mądry jesteś.
Nie! A co, ja jestem Lord Kruszwil? Ja chodzę w Calvinie Kleinie?
No właśnie, kim ty jesteś, człowieku?
No właśnie, no to chcesz pieniądze? Zasuwasz. Mordo, ostatni raz to powtarzałem. E, mordo, wszystko widzę, co nie podpisujesz.
Co jest?
Ma być wszystko ładnie podpisane. Co do jednej sztuki, żeby mi tam później wiara, wiesz, nie pisała maili.
Wszystko jest podpisane, zobacz.
No, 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 no. Tam przypilnuję zaraz. E, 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 e. Podpisujesz to? Tu też, i tu też, tu też, tu też. I w ogóle wszystko masz podpisać.
No nie dam rady.
Nie oszukuj, bo on cały czas patrzy, Marek.
Walić tego frajera.
No co, no chcę, żebyś wszystkie płyty podpisał, tak?
Ale po co mam wszystkie podpisywać?
No masz podpisać wszystkie, no.
A jak ktoś dostanie niepodpisane, to się obrazi.
No obrazi się. Podpisuj wszystkie płyty.
To nie mogą sami sobie tego podpisać?
A jak mają sobie podpisać twój autograf? Podpisuj te płyty do cholery.
No nie wiem, no jak dojdzie im, no to każdy jeden podpis zrobi. Zbierze się te dwadzieścia tysięcy osób i wszystkie będą podpisane, ja nie wiem.
Podpisuj, Marek. Facet ma rację. Potem on będzie za to odpowiadać.
A możemy na ksero dać?
Podpisuj.
Czy ja mogę przy lepszej atmosferze to podpisywać?
To znaczy?
Siedzę na jakimś plastikowym krześle i to podpisuję.
No a gdzie byś chciał podpisywać?
W jacuzzi.
W jacuzzi.
Nie widzę przeszkód.
Niestety, Marek, masz spartańskie warunki, musisz podpisywać tutaj, no. Przykro mi.
Dobra, ostatnie płyty podpisuję.
Jak ostatnie płyty? Zobacz, ile ci jeszcze z tyłu zostało.
A już zapomniałem, jak się podpisywać.
Gówno mnie to obchodzi, Marek. Masz podpisywać.
Biorę sobie płytki. Tyle starczy. Idę do samochodu podpisywać.
Ale i tak nie wyjdziesz.
No to idę tutaj.
No dobra, bez różnicy gdzie, Maruś. I tak...
Zobacz, tutaj mam siedzenie.
Dobrze, ja ci przyniosę te płyty tam. Ja ci chętnie przyniosę te płyty.
To mogę tutaj?
Możesz. I podpisuj. Okej, Marek, przeliczyłem wszystkie płyty. Z edycji limitowanej z białym autografem jest dokładnie tysiąc siedemset sześćdziesiąt sześć płyt.
Podpisuję dwie ostatnie płyty.
Także jeżeli chcecie dorwać tą z edycji limitowanej, tak?
Patrz, ostatnia. Ostatnia.
Ostatnia z edycji limitowanej, tak?
Ostatnia. Kruszwil. Tak prezentuje się mój autograf. Dziękuję.
Okej, także jeżeli chcecie dorwać e, właśnie płytę z edycji limitowanej, to tutaj w w w kropka kamerzysta kropka v i p i zaznaczcie, że chcecie z białym autografem, również będzie podpisane przeze mnie.
Do widzenia. Możecie kupować, bo już podpisane.
Wszystkie płyty będą podpisane. Marek, wiesz, że ja jeszcze muszę podpisać, nie? Poczekasz na mnie w hotelu.
No co podpisuj? Nie, ja idę stąd.
No dobra, ale w hotelu poczekasz.
Nie.
Nie no, w hotelu poczekaj.
Będę sobie robił co chcę.
Poczekasz w hotelu?
Ale jak ty masz duży autograf, ja mam mniejszy. Dużo lepszy. Dobra, zamawiajcie tego w pizdu ile chcecie, już to podpisałem, także mam to z głowy i mam to w dupie.
No nie, Marek, bo to dopiero tak naprawdę zaczynasz.
A ile podpisałem?
No tysiąc siedemset sześćdziesiąt.
A ile ma być w tej limitowanej?
Nie, nie, nie pamiętam ile, ale wcześniej mówiłem. Co?
Ile ma być w limitowanej?
W limitowanej? No tyle, no może być tyle.
No to wszystko, to zamawiajcie to kurde w cholerę, te białe. W pierwszej kolejności białe zamawiajcie, żebym po prostu nie musiał tego dalej podpisywać. Także żegnam.
To co, poczekasz na mnie w hotelu?
Ty, weź to otwórz.
Mordeczko, a tam jeszcze na górze to jeszcze z dziesięć razy tyle na ciebie czeka.
Nie, nie będę podpisywał.
Będziesz.
Nie, otwieraj to.
Nie, będziesz podpisywał.
Powiedz coś temu typowi. Człowieku, tak mnie denerwujesz jak nikt. No, nie, nie będę podpisywał.
Bardzo się cieszę. Chodź. No idziemy.
Nie, wypuść mnie.
Marek, a ja z tobą nie rozmawiam.
Wypuść mnie.
Ja tobie mówię, idziemy na górę.
Ale kim ty jesteś, żeby mi rozkazywać?
Twoim kurwa panem! Idziemy! Mordo, idziemy!
Ty chyba jesteś niepoważny, ja nigdzie nie idę, czaisz? Nigdzie nie idę.
Podpisujemy! Będzie więcej!
Będzie podpisywanie! Nie będę podpisywał! Nie, nie będę ci rozkazywał, człowieku, nie będę ci podpisywał! Żadnych będzie! Człowieku!
Dobra. Dziękuję Państwu za obejrzenie filmu. Marek poszedł dalej podpisywać płyty. Jeżeli jeszcze nie zamówiliście, to zamówcie. Do zobaczenia.